Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku, ostatni odcinek w tym tygodniu oczywiście z serii Las i dzisiaj widzowie mamy w planach zarobienie, jak się uda pół miliona to by było super, dlatego napiszcie hashtag zarobek, a wam przypnę serduszko do komentarza, gdyż iż ponieważ już mamy widzowie sto czterdzieści tysięcy, jest z nami oczywiście Wiktoria.
Hello.
I dziękuję za czterdzieści siedem tysięcy widzów, bo moi drodzy jeszcze trzy tysiące widzów i mamy upragnione pięćdziesiąt równe tysięcy widzów na tym kanale. Na drugim kanale też chyba wbiliśmy dwieście dwadzieścia pięć tysięcy widzów, także też jestem mega zadowolony i u Wiktorii wbiliśmy osiem tysięcy widzów, e, także też Wiktoria jest zadowolona, ale to już pewnie ona się wypowie na swoim odcinku.
Tak.
Tak, no, dokładnie tak. E, I my dalej działamy e, z tym wszystkim, z tym całym tematem, tylko są pewne, widzowie, problemy, bo ja się tak spojrzałem na miód, e, jeżeli chodzi o tą naszą zimową sprzedaż i powiem wam, że cena wyskoczyła w styczniu najwyższa, gdzie zawsze ona jest w marcu najwyższa i dlaczego tak jest? Tak wyjątkowo dziwnie? Nie mam bladego pojęcia. Ty masz całą przyczepę? Tak, bo jeszcze rzepaku jest tysiąc sześćset dwadzieścia, widzę.
Yes.
Dobra, to jak o to wysypiesz, yy, to mogłabyś w sumie poogarniać te palety z sałatą od razu. Co ty na to?
No, jak zwykle najgorsza robota. A kto zwierzęta nakarmi?
No, no właśnie. No ale to na razie czekaj, bo muszę sakierę wyprostować. Na razie i tak nie ma nic związanego ze zwierzętami.
Uuu, dwanaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa złote!
No, tylko że ja dalej mam kierę przykrzywioną. Teraz będzie git?
To jest najlepsza ever, ever decyzja świata.
O, chyba, chyba teraz będzie.
Sprzedanie rzepaku.
Tak, tylko że rzepak y, w tym roku już będziemy mieli strasznie mało, bo kazałaś tą pszenicę teraz dawać na maksa.
No a co zrobić?
No to no, no, no trzeba, no żeby karmić zwierzęta. trzydzieści dwa, czyli tutaj na razie tego nie potrzebujemy. Ja już, wiesz co? Yy... Kurde, dobra, ja wysypię tą przyczepę, ty ogarniesz tamto i ja już lecę z kolejnym dniem. Polecimy do tego stycznia, możemy zaryzykować z tym miodem, faktycznie go posprzedawać, albo... Albo kurde czekać, no właśnie teraz jest dylemat widzowie i to duży strasznie dylemat, bo jeżeli my sobie sprzedamy go w styczniu, chyba że jak będziemy przewijać teraz czas, to te ceny się jako tako e, wyrównają i będą inne, ale nie mam bladego pojęcia, bo to wszystko zależy oczywiście od gierki. Dobra, ile mamy? sto siedemdziesiąt tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, to z rzepaku naprawdę jest bardzo fajny pieniądz. Za tysiąc trzy koła dostajemy za tysiąc tego. To też te ceny są jakieś takie, nie wiem czy nie za bardzo...
Ja nie wiem, raz mi działa, raz mi nie działa.
Yy, za bardzo chyba są te ceny wygórowane, powiem wam tak szczerze. No ale tutaj mamy normalnie, tylko i wyłącznie plus półtora. Czyli ta cena jest tylko o pół raza większa od normalnej. Czyli tutaj ceny, widzowie, nie jest to jakoś bardzo zbustowane. Tak jak na początku serii sobie ustaliliśmy, tak jest dalej.
Nie działa mi.
Nic tutaj nie było zmieniane, co?
O! Boże.
Co ci nie działa?
No napełnianie przyczepy.
Na co ty chciałaś napełnić?
No rzepak.
O.
Co kombinujesz?
No chciałam zawrócić, ale stwierdziłam, że się nie wyrobia.
No to lepiej się nie baw w zawracanie, tylko dawaj tutaj będziemy nosić te palety, żeby już to mieć ogarnięte, bo będziemy musieli poprzewijać czas.
A to rzepaka już nie ma?
Nie ma już rzepaku.
A, to dlatego nie mogłam napełnić rzepaka.
Aha, ha, ha, ja myślałem, że ty pomyślisz i jak ja powiem, że ostatni transport robię, no to jednak e, nie będziesz jechała, próbowała dalej napełniać.
A nie usłyszałam, nie skupiłam się na tym, wiesz?
Jak ostatni transport, to ostatni transport.
Nie skupiłam się na tym.
Dobra, ja ci będę je podrzucał, a ty układaj tam dalej.
Gargamelu.
No będzie najprościej. Dobra. Dobra, dobra. I co widzowie, ostatni weekend nasz spędzony tutaj i będziemy jechać w góry. I to jest najlepsze uczucie, jakie może być. W końcu po ciężkich dwóch tygodniach nagrywania filmów na zapas, znaczy ten jeszcze, teraz my to nagrywamy w poniedziałek tak naprawdę, to będziemy mieli jeszcze, Wika, jak dzisiaj nagramy te trzy, to dziesięć filmów razem mamy nagrać. W przyszłym, e, w tym tygodniu, a nie w przyszłym.
No.
W przyszłym to już nas nie ma.
A dzięki komu to pamiętasz? Dzięki twojej ulubionej y, dziewczynie, która robi notatki, ile filmów nam zostało do zrobienia.
No, Wiktoria zrobiła taką normalnie wyliczankę. Dzisiaj trochę się przestraszyłem, bo ogólnie robiłem sobie porządki e, na dysku i widzowie usunąłem nagranie, które wy oglądaliście w czwartek z lasu.
A co, myślałeś, że to było ten?
Że już było wstawione.
Jakieś do wstawienia?
Ta, myślałem, że już to było wstawione. I usunąłem, a to nie było wyrenderowane. Dobra, e, przewijamy czas. E, kwota jest zapisana, wszystko jest ogarnięte. Lecimy sobie do stycznia, ale takiej godziny bardziej bym powiedział optymalnej. Sprzedane, czekaj, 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 czternasta czterdzieści, zajebiście, za daleko polecieliśmy. trzy tysiące osiemset trzydzieści cztery do tej kwoty, którą mieliśmy, trzy tysiące osiemset trzydzieści cztery. No i okej, co się tutaj porobiło, co się zrobiło, bo jeżeli nic nie mamy do sprzedawania, to ja lecę od razu na e, kolejny dzień. A nie, krowy to mają troszeczkę lipę. Dobra, to lepiej jednak krowy ponakarmiać. I teraz cenowo, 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 cenowo. Owies w styczniu możemy sprzedać, okej. Winogron w kwietniu.
Wiesz, że znowu robisz bałagan.
E, czego?
No bo stoi ta beczka z gnojówką, jak jej nie wywozisz, to po co to dawać tą beczkę?
No będę jeździł właśnie zaraz.
No czego mi nie działa to i?
Drewno w styczniu też ma dobrą cenę. To i drewno może trochę by człowiek sprzedał, żeby już tych zapasów e, trochę się pozbyć. Cena dalej. Miód jest, widzowie, w styczniu.
Ej, czego mi nie działa i nie mogę napełnić?
Sałata w styczniu. Mm, gnojówka, wszystko w styczniu. Dobra, czyli teraz tak naprawdę oficjalnie możemy zaczynać bardzo, ale to bardzo mocną sprzedaż. E, ile my tutaj mamy funduszy, żeby je ogarnąć? sto siedemdziesiąt cztery, sześćset dwadzieścia cztery, sto siedemdziesiąt cztery, sześćset dwadzieścia cztery. Okej, to jest właśnie to. Ja sobie daję teraz tak. Chcesz mi pomóc z sałatą, czy zajmiesz się krowami?
Yy, zajmę się krowami, jak mi napełnisz zboże w przyczepie.
A po co ci do krów zboże w przyczepie?
A, dobra, Jezu, jaka jestem głupia. Pszenica.
Co chciałaś zrobić?
Bo muszę kury nakarmić. Ja zamiast R to klikam I.
No i to jest do wyładowywania, R to jest do napełniania, dlatego ci najprawdopodobniej nie działa. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, ja muszę jeszcze wziąć resztki tego owsa, które tam...
O nie!
E...
My już nie mamy pszenicy.
No nie, bo tam były całkowicie resztki, wiesz?
To już nic nie możemy kupić i wyładować stamtąd, bo już jest pustka jak y, u ciebie w głowie.
E, owiec jeszcze jest. Owiec jeszcze jest.
Aha.
A owiec trzeba sprzedać, bo też w styczniu ma bardzo dobrą cenę. Ja zaraz się za to wezmę. I nie wiem właściwie jak robić, czy najpierw robić to karmienie, czy na koniec karmienie, czy ty ogarniesz karmienie, ja ogarnę tutaj troszeczkę tych palet. E, bo wszystkiego widzowie wam też nie będę pokazywał, bo jak mamy jeszcze drewno tak naprawdę sprzedawać, no to tutaj zejdzie raczej dosyć dużo, no ale patrzcie, już dwieście tysięcy mamy. sześćdziesiąt tysięcy już zarobiliśmy w tym odcinku w siedem minut tak naprawdę nagrania. No jest, jest dobrze, a jeszcze patrzcie ile tej sałaty, ile miodu dzisiaj sprzedamy. No takie pół miliona, co ja powiedziałem na start filmu, myślę w tym momencie, że jest na spokojnie realnie.
A to ty sprzedajesz, tak?
Tak, tak, to nic nie kupuj.
A to ja nic nie kupuję, tylko ci się pytam, czy sprzedajesz sam, czy sobie dasz radę.
No, no to jest, to jest przesuwanie, lepiej jakbyś była, ale jak masz robić to, no to chyba, że ja ci później z tamtym pomogę.
Czy... Nie, to ja już wszystko zrobiłam, tylko krowy mi zostały.
Aha, dobra. To tak widzowie, lecimy i pewnie się widzimy, jak będzie trzysta albo dwieście pięćdziesiąt tysięcy przekroczone, chociaż dwieście pięćdziesiąt to będzie za chwilę, to raczej trzysta. No i widzowie, za chwilkę będziemy mieli czterysta tysięcy. To coś mi się zdaje, że <laughs> ten zysk, który planowaliśmy w dzisiejszym filmie, będzie przekroczony. Ja nie wiem, na co my to ogólnie powydajemy te pieniądze, ale na coś będziemy musieli. Bo naprawdę, no kasy, pa patrzcie, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czterysta, oficjalnie czterysta tysięcy. Pół miliona na spokojnie będzie, szczególnie, że jeszcze zostało prawie pięćdziesiąt palet z tym. Wika aktualnie ogarnia miód. Ile tam jest miodu?
Oj, nie wiem.
Jak podchodzisz przecież do tego, to masz napisane.
Zaraz ci powiem, bo ustawiam. Yy, dwieście dwadzieścia osiem.
Ja pierdzielę. Wiecie co, tak się zastanawialiśmy, czy gra nas nie oszuka z tymi pieniędzmi faktycznie, bo ten miód w styczniu niby jest, no ma najwyższą cenę. No ale niby wszystko inne się zgadza, winogron macie w kwietniu najwyższą cenę i tak sami nie wiemy co robić, czy się pozbyć wszystkiego na raz, czy jednak sobie tak zrobić, że ze stówę sprzedamy teraz i faktycznie poczekamy gdzieś tam do lutego, e, zobaczyć jak ta cena się będzie prezentowała, czy jednak wszystko na raz po prostu zepchnąć i, i mieć spokój, mieć wszystko posprzedawane. No taka naprawdę trudna, mocno trudna decyzja. Dobra. Coś jeszcze tu jest?
Coś się tam...
Co?
A, ty już sałatę całą ogarnąłeś?
No ja, no ja już to tylko przepycham do końca, ale już nic nie ma w tym.
I tak...
No bo tutaj nie można ogólnie prze-, przestawiać. Dużo nie wychodzi tej sałaty, znaczy palet tych dwudziestu pięciu, bo brakuje miejsca na rozmieszczenie wszystkich palet.
No to dwadzieścia pięć tak, to ci nie wyjdzie aż tyle. Dobra, ja myślę, że ja już mam spokój z tym. Bo to raczej wszystko powinno się załapać. Dobra, pół miliona już. Pół, widzowie, miliona. E, dobra, ja sobie zrobię tak. To ty możesz tam klikać, a ja będę to przesuwał, a później będziemy przesuwać tak jak po mojemu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, bo coś mi się zbagowało mi się coś.
No. Jak ci się zbago... O. Dobra, i delikatnie pod kątem. I to, widzowie, też delikatnie o tako pod kątem dajemy. Tutaj się poprzesuwa. Ja wiesz co, albo tylko kurde zawsze jest szybciej, jak dwie osoby jednak to robią. Tak byś mogła poprawiać, ale to na koniec sobie poprawiamy najwyżej. Z miodu chyba nie będzie aż tyle pieniędzy, jak jest z sałaty. Dawaj. Chociaż tych palet też jest yy, od groma, jeszcze sto pięćdziesiąt osiem palet tutaj. Dawaj, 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 dawaj.
Mów mi.
Dobra, no. Za szybko kliknęłaś, bo jak ja jeszcze stoję, to jest ten. Yy, w tym miejscu nie pojawia się ta jedna paleta, wiesz? Dawaj. No i widzowie, taki trochę syf jest tutaj, to nawet bardzo duży syf z tych palet, ale... Ale jakoś działamy. Dawaj, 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 dawaj. No i daj jeszcze jedenaście i żebyśmy faktycznie zostali z tymi stoma paletami, żeby zobaczyć, jak to się będzie prezentowało później cenowo. Wiesz? O, idealnie, dobra, to to już możemy poprawiać. Okej, okej, okej. Ja myślę, wiesz co, póki, e, chociaż możemy na razie posprzedawać, ta cena i tak się na razie nie zmieni. Możemy sobie powywalać teraz, widzowie, e, trochę tego drewna. Dajmy sobie tak, palety, kłody, to też będzie zajęcie, które pewnie dosyć długo będzie trwało. Ty, mordo, jak ja ci będę tam rzucał? Poogarniasz to?
Ale co ty chcesz mi rzucać?
No bo drewno ma dobrą cenę, a my tego mamy czterysta sześćdziesiąt w ogóle tysięcy drewna tutaj mamy.
Zaraz.
Bo jest w ciuli jeszcze trochę.
Pierwsze.
Patrzcie.
No czekaj, bo ja muszę pierwsze palety posprzedawać, bo patrz jaki ty syf zrobiłeś.
<laughs> Wiem, ale jak... E, czekaj, a właśnie. Ty, bo ja nie wiem, czy to nie będzie bardziej... Aha, cztery się tylko pojawiają. I one mają tysiąc litrów. To i tak na litry liczy gra, a tu jest, widzowie, masa jakaś tam. Dobra, to wiecie co? Ja bym to chyba jednak robił w tych, w paletach. Tylko że tutaj, no widzicie, czterysta pięćdziesiąt siedem palet, nawet jak chcę sobie wywalić, to się robi... Aha, sześć tylko, dobra. No ale tam powoli jakoś już to będzie uciekać sobie wszystko. Yy, dobra, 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 ja się tam pcham z tym wszystkim, dobra.
No weź, bo...
A, bo ty układasz to, dobra, dobra. Czekaj.
Odsuń się.
No czekaj, poukładam to ładniej z tobą. Dobra. Dobra. No i klikaj. Palety powinny... Tak, palety akurat tyle lepiej, że one same się będą tutaj ogarniały. Czekaj, ostatnia kłoda i możesz sprzedawać. Dobra, ile doszło?
To ja nawet nie wiem, czy cokolwiek nam doszło, bo jakoś to nie pokazało.
Doszło.
Tak?
Tylko znikło szybko.
No to dobra, sprze...
O, teraz dziewiętnaście.
Yy... A, dziewiętnaście koła teraz doszło. Yy, ogarnij o to jedno, yy, żeby to zniknęło, bo to ci samo nie zniknie. I ja już będziemy się bawić w te palety z drewnem.
Czekaj, trochę ten miód podgarniam.
A bo tego miodu jeszcze tutaj jest, jeszcze w chaszczach. Dobra. Ty, no kurde, powiem tak. Yy, kasa, widzowie, o Boże. Czekaj, bo aż to odrzucam. sześćset trzydzieści tysięcy. <clears throat> Ja powiem tak, yy, takiego odcinka, w którym tyle zarobiliśmy, jeszcze nie było. A to jeszcze nie jest, widzowie, wszystko, co dzisiaj mamy w planach ogarnąć. czterysta trzydzieści dziewięć, czyli jedno to jest dziesięć, czyli jakieś czterdzieści razy trzeba to powywalać i dopiero <laughs> wtedy sprzedamy wszystko. To są chore liczby, ale no na tej wycince to nam tyle tego wszystkiego doszło, że to jest no po prostu nic, tylko się uśmiechać teraz. No i dobra, widzowie, robimy ostatnie kliknięcie z tymi paletami. Zostanie nam dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy na jakieś wydatki. A ty czaisz, że my coś źle trochę poogarnialiśmy?
Czego? Czego źle?
Ja cię kręcę.
Czego?
Ale jesteśmy do tyłu z pieniędzmi.
Czego? No słyszysz?
Jest, ja przewinąłem czas, no nie?
No.
I ja myślałem, że jest y, styczeń pierwszy.
No i co teraz?
A jest drugi grudzień. Na przykład na miodzie y, cena rekordowa w styczniu trzy koła, a my sprzedajemy po no jakieś osiemset złotych za tysiąc litrów traciliśmy.
O nie, źle zrobiłeś teraz.
Czyli tak jakby... No to już byśmy mieli, widzowie, na pewno jesteśmy ze dwieście pięćdziesiąt tysięcy do tyłu. Przez moją głupotę. Nieuwagę tak naprawdę. Dobra, dajemy te drzewa do końca i, i tyle. Ja teraz dopiero się na to spojrzałem, jednak nie, nie zwróciłem wcześniej na to uwagi w ogóle. Kurde, no dobra, i tak jesteśmy milionerami, to już tam mniejsza o to. Bo i tak te pieniądze ciężko będzie wydać. Chociaż dojdą jakieś maszyny, to tamto i pewnie te pieniądze i tak się rozejdą. Kombajn e, plus wszystko inne, może jakiś ciągnik, no na pewno.
Tyle?
No tyle, tyle na razie. Bo szkoda to sprzedawać po takich cenach. <laughs> Kurde, trochę się walnęliśmy, trochę się walnęliśmy.
I mamy pierwszy milion!
Mamy, ja już go zapisuję zaraz, milion sto osiem trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Okej, dobra, pieniądze są przeogromne. Od razu lecimy sobie, widzowie, do No tak czternasta, a to nawet widzę piętnasta wyjdzie.
No.
tysiąc pięćset czterdzieści osiem za sprzedane zwierzęta, doliczamy. tysiąc pięćset czterdzieści osiem. Boże, co to za śmieszne pieniądze w ogóle są? Co to, co to jest? O kurde. sześćset pięć, tysiąc trzy, dwieście piętnaście, dwieście sześćdziesiąt pięć, sześćset siedemdziesiąt pięć. Ty, sporo tych kwot tam podochodziło za te zwierzęta, ja teraz widzę. Dobra, i co dalej? E, jeszcze powinno nam przyjść ogólnie kwota za mleko. trzy tysiące trzysta trzydzieści sześć plus trzy tysiące trzysta... E, czekaj, trzydzieści sześć. Dobra. Milion sto szesnaście tysięcy zero czterdzieści dwa. Ja pierdzielę. Milion sto szesnaście zero czterdzieści dwa. <laughs> Co te, te kwota tam nie łapie? Milion sto szesnaście zero czterdzieści dwa. Czekaj, bo źle wpisuję to. A, bo się nie załapało. Raz, dwa, o tak, zero czterdzieści dwa. To przepotężne, przepotężne kwoty w ogóle. A teraz najlepsze jest to, że jest styczeń i my teoretycznie dalej możemy sprzedawać. Na przykład teraz miód. Chociaż wiesz co, na miodzie nie straciliśmy. Prawie nic. Teraz jest takie o czterdzieści pięćdziesiąt złotych więcej. Czyli nie ma tragedii. Dopiero teraz pokazuję, że w lutym będzie inna cena. Na e, sałacie przykładowo, czy my jesteśmy jakoś bardzo stratni? Niby teraz pokazuje dwa osiemset trzydzieści siedem, dwa trzysta pięćdziesiąt pięć. E, W grudniu pokazywało gdzieś tu.
Dobra, ja idę te krowy ogarnąć, bo ty przewinąłeś czas, a krów nie nakarmiliśmy.
Dobra, czyli nie, czyli to, co jednak ja myślałem wcześniej, że będziemy dużo stratni widzowie, no nie sprawdziło się. Jesteśmy co prawda stratni, ale to nie jest taka strata, żebyśmy mogli płakać czy coś w tym stylu. Jest to naprawdę mała, mała strata. Dobra, ja sobie wezmę to tam, poprzenoszę. Od razu, póki są kwoty pozapisywane, jak coś będzie trzeba kupować, to mów, to będziemy od razu kupować, a ja od razu to sprzedaję, to co nam się daje tutaj na, na styczniu. Woda sześć tysięcy, bo już się bałem, że nie ma wody. No tak kurde, nie wiedziałem, gdzie jest ten wskaźnik, dobra. E, sprzedane produkty cztery tysiące siedemset. Tam w końcu się luty na miodzie, to na miodzie jednak możemy być widzowie stratni, bo niby pokazywało inną wersję, teraz pokazuje całkiem znowu inną wersję. Dlaczego tak jest? Nikt tego nie wie. Ale teraz my się zabierzemy z Wiką za sprzedawanie na pewno gnojówki i obornika, bo tego jest też od groma.
No, teraz to ja się zajmuję zwierzętami.
Dobra, się zajmij zwierzętami, a ja biorę od razu tą naszą różową beczkę yy, i będę leciał z tym, z gnojówką, bo tu jest już pewnie... Max jest już teraz, czy nie? No a jak? Ale tu... Weź, weź odstaw mi tą tą.
Chcę ci odstawić.
No, przez belkę raczej nie przejadę.
No lepiej jak ty byś mi pomogła jednak z tym wożeniem, to by było lepiej, no ale...
Zaraz!
Dobra, karm, karm, karm. A kury?
Kury nakarmione i pies też.
Dobra. No tu jeszcze jest sto miodu. Do ogarnięcia, jeszcze to się narespiło coś, tu jest jeszcze więcej niż było. Ja pierdykam, no nie no, takie... Ja się nie spodziewałem takiego odcinka, no zresztą sami widzieliście. Mówiłem, że pół miliona na odcinku, jak walniemy, to będzie naprawdę dobrze, a tutaj... Kurde, jest milion sto trzydzieści jeden tysięcy. Ja pierdzielę. Jeszcze dycha, jeszcze dycha, bo mieliśmy sto czterdzieści tysięcy, jak zaczynaliśmy odcinek, pamiętasz?
No.
To jeszcze dyszka i będziemy mieli dzisiaj zarobione równy milion złotych. Chore. No nie wiem, na co my to przeznaczymy. Ale na coś na pewno. Pewno te przyczepy jakieś nowsze, żeby kupić, żeby kolejna sprzedaż już szybciej e, gdzieś tam sobie działała. Może budynek jakiś byśmy kolejny postawili, tam jest teren jeszcze, co mieliśmy zwiększać. No nie wiem, pomysłów jest na pewno sporo. Oj, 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 oj. Dobra, też sporo tych gratów posprzedawaliśmy, to nowe rzeczy jakieś też by się przydały. Na to gospo. Dobra. Dobra, tu leci obornik, tu leci widzowie gnojówka. Yy, tu z pięćdziesięciu tysięcy musimy zejść do nie wiem jakiego poziomu i tak na wiosnę tego dawać nie będziemy oprócz gnojówki. Ale gnojówka się respi akurat w trybie bardzo, ale to bardzo szybkim, także tu ja bym się kompletnie yy, tym nie przejmował, jeżeli byśmy sprzedali nawet ją całą, bo to też by nie był jakiś tam yy, większy problem. Kurde, zawsze jest ciemno, tych nie wiem, zrobiłem godzinę taką, jak myślałem, że będzie dobra, a i tak widzowie ona zbyt dobra nie była. Dobra, ciach. I od razu spierdzielamy do tego ciągnika i od razu lecimy z obornikiem. No wszystko widzowie na raz, żeby
No, chyba wygłodziliśmy te krowy przez ciebie.
mogło tak być, bo i mniej pieniędzy chyba za mleko dostaliśmy.
No.
Czyli pewnie mniej wyprodukowały, znając życie. No nie, jakim cudem to się zawiesza? Jaki... O nie, przejechało.
Muszę ich na, do, na maksa teraz nakarmić. Biedaczki.
Dobra. No i ja tak widzowie będę krążył, póki Wika ogarnia te inne rzeczy, to ja sobie będę jeździł w to i we w te i z powrotem i będę sprzedawał gnojówkę i obornik, żeby wyczyścić całkowicie te nasze zbiorniki. One i tak powinny być powiększone jeszcze, żeby miały większą powierzchnię i pewnie sobie to wydamy też pieniądze na ulepszenie. Może silos jakiś dostawimy? Kurde, możliwości jest sporo. Ja pierdzielę. Patrzcie widzowie, co tu, co tu, stój!
Co to się dzieje?
Coś ty zrobiła najlepszego. Wleciałaś normalnie w przyczepę.
Ta przyczepa wleciała we mnie. I patrzcie teraz, co się stanie.
No, widzę.
Chociaż gnojówka się sprzedała.
O, <laughs> widzę, normalnie się, normalnie zjechało się. A nie. Dobra. Udało się to ogarnąć. Miałem włączać widzowie nagrywanie za chwilę, jak będziemy ładować, ale że stała się taka kolizja, to, to po prostu warto, warto ją pokazać na odcinku. Ja już kolejnego odcinka też zimowej sprzedaży nie chcę robić, bo to bez sensu, bo i tak były dwa, ale nie wiem, czy my się ze wszystkim dzisiaj wyrobimy, tak śmiechem żartem. Dobra, zajeżdża. Ja ile tutaj będę miał tego jeszcze? O, tam całości tego obornika też nie będziemy sprzedawać, on nie jest jakoś wartościowy. piętnaście koła, ja bym zostawił, a jeżeli chodzi o gnojówkę, ty masz szesnaście, szóstkę sprzedaż i to, dobra, to zróbmy sobie te ostatnie transporty, właśnie dwa. Przewiniemy sobie do kolejnego stycznia i dobra, analiza od ciebie odnośnie jedzenia dla zwierząt. Jak to wszystko wygląda?
Analiza zwierząt?
No.
Wszystko nakarmione.
No to to każdy wie, ale...
Słoma się skończyła.
No właśnie, pierwsza rzecz.
Kiszonka też się kończy. Powoli.
Druga rzecz.
Yy, siano też jest troszkę takie yy, yy, na wykończeniu. I druga rzecz jeszcze jest taka, że pszenica też się kończy.
Mhm. Czyli jest super.
Czyli jest lipa.
Czyli jest, widzowie, super. Tak w skrócie. <laughs> Jeżeli chodzi o jedzenie i o to wszystko. E, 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 myślałem, że już walniesz. No sobie od razu wezmę. Wie... Sprze...
Patrzcie widzowie, to jest miareczka wokół. Pokaż to widzom, przygraj to.
Nie, nie. Sprzedajesz to? No widzę właśnie.
Przygraj to widzom. Sprzedałam.
Yy, milion sto czterdzieści tysięcy siedemset trzydzieści osiem. Boże, na tych mniejszych liczbach lepiej mi się operowało tymi całymi obliczeniami i budżetem. Ale dobra, my lecimy sobie, widzowie, żeby teraz nie przefolgować, to dajmy sobie taką... A i to w styczniu...
Tak, palet.
Ja widzę, że to i tak będzie... Yy, A, brak miejsca, bo ja kurę nie, nie patrzyliśmy. Dobra, dziesiąta trzydzieści. I tak jest trochę biedniej niż było. I coś, jakieś coś nam doliczy? Myślę, że tak, tylko że... No ile, bo tak zamilkłem, ale nie pokazuje mi w ogóle kwoty. Tylko i wyłącznie to brak miejsca na...
No jak brak miejsca na nowe ten, przecież wyniosłam tą paletę.
Bo to komunikaty cały czas będą. cztery tysiące pięćset czterdzieści jeden plus cztery tysiące pięćset czterdzieści jeden za mleko. Chyba nic więcej tam mieć nie będziemy, jeżeli chodzi o to. E, dużo gnojówki doszło, było dziesięć tysięcy, jest dziewiętnaście, to my mamy prawie, dobra, załaduj e, jeden pojemnik gnojówki. E, a ja zobaczę ile obornika, tylko obornika niedokładnie pamiętam, ale chyba coś koło tam miało być koło piętnastu, żeby wyszło. Dobrze pamiętam, czy źle pamiętam? Zaraz zobaczymy, ile tu będzie naładowane.
To od razu się jeszcze to pociacha, żeby był spokój. Ta, tu jest jeszcze dwadzieścia koła teraz, to kurde, to idzie jak głupie. E, dobra, co możemy sprzedać ogólnie jeszcze w tym okresie, żeby zarobić coś jeszcze pod koniec odcinka, bo dalej mamy mało pieniędzy. E, sałata dalej w styczniu utrzymuje dobrą cenę. Miód w dalszym ciągu, co tam jeszcze z tego zostawiliśmy, coś będzie z tego? Miód w lutym, widzę najwyższa cena, no i drewno dalej w styczniu, widzowie, yy, góruje. Czyli mm, sałata, która jest tu, od razu będzie przepychana i od razu będzie przez nas yy, sprzedawana. Tylko że ja muszę sobie ustawić tą kwotę znowu, yy, Boże, mil jeden, jeden, cztery, pięć, dwa, siedem, dziewięć. jeden, jeden, cztery, pięć, dwa, siedem, dziewięć. Są to tak duże kwoty, że to jest hit po prostu. A i my jeszcze nigdy nie mieliśmy miliona na tej serii, no nie?
No jeszcze chyba nie.
No tak właśnie mi się wydawało, że nigdy nie mieliśmy. No idź, dobra. A, gdzie ja idę? Jak ja sałatę mogę od razu opychać? Przecież ona ma bardzo dobrą cenę, to na razie niech będzie sprzedawana. Dobra, ciach. Ciach. I tutaj te dwie tak samo. O, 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 o. Coś jest dalej? Jest, jest jeszcze. Tam z tym miodem faktycznie się wstrzymamy, widzowie, ale myślę, że taki odcinek z lutego raczej my z Wiką sobie pogramy. E, chyba że jakby zrobić końcówkę po prostu lutego, pokazać wam, ile pieniędzy będziemy mieli pod koniec właśnie tego miesiąca na sprzedaży ostatecznej. E, bo jeszcze winogron sobie będzie do sprzedania, to można i taki jeden odcineczek taki e, zrobić, przynajmniej połowę takiego odcinka, a resztę zrobić już odcinka bardziej, no pewnie z nowym jakimś nabytkiem, bo ja obstawiam, że coś na pewno kupimy, bo mnie już na przykład strasznie korci, patrząc na to, ile mamy e, pieniędzy, żeby zacząć je <laughs> powoli wydawać. A ciebie?
Ja też.
Może jakiś paszowóz ci konkretniejszy kupimy.
Nie.
Czego?
Bo ja lubię jeść tam.
Dobra, sprzedam to. Dobra, milion sto pięćdziesiąt parę tysięcy. Co ja mogę tutaj porobić? Coś nie jest na, napełnione, coś nie jest ten pokarm, widzę, że jest na maksa. Tutaj zrobiłaś, tutaj w ogóle to się nie produkuje. No, sałata dwa tysiące siedemset, jeszcze... To czekajcie, czekajcie, bo tutaj coś mi się nie zgadza. Jeżeli tu jest sałata i magazynowanie jest na czerwono praktycznie. E, aha. To powinno być przechowywanie i wtedy ta sałata będzie wyskakiwać. Nie wiem, kto to pozmieniał, ale ktoś... Widzę, dujesz, dujesz łoporem, dujesz łoporem. Długo ci zejdzie to karmienie?
Troszkę na pewno.
Bo ja to patrzę na to, widzowie, że jak jest już praktycznie czterdzieści minut odcinka, to ja bym go i mimo wszystko kończył. No oficjalnie zostaliśmy dzisiaj milionerami, no mamy jeden milion, to takimi, no w sumie milionerami można powiedzieć, że jak najbardziej zostaliśmy. I my widzimy się już na tej serii w kolejnym odcinku, widzowie, we wtorek.
A.
Wtedy zobaczymy, może i będziemy mieli z półtora miliona.
Y, słomę możesz kupić.
<laughs> Nara.